Siemano mordeczki, witam w kolejnym odcinku. Jeżeli kliknąłeś w ten link, to z pewnością szukasz dla siebie pierwszego quada i jesteś jednym z tych dzieci, które matka ciągała, gdy miały jedenaście lat do szkoły za fraki, ale pewnego pięknego dnia na zakręcie zobaczyłeś dziwną, niezidentyfikowaną maszynę czterokołową, która poruszała się z nadgwiezdną prędkością, prawdopodobnie zarzucając bokiem, i wtedy stwierdziłeś, że chcesz posiadać quada, a przynajmniej kiedyś nim jeździć jak prawdziwy mężczyzna. Właśnie dzięki temu odcinkowi dowiesz się, jak zacząć swoją przygodę z quadami, który quad jest polecany jako pierwszy początkujący, tak abyś zdał sobie sprawę, jak fajną um, zabawą jest jazda na quadach, a jednocześnie aby nie wyjebało cię z kapci, gdy odkręcisz gaz. Mordeczko, zanim zaczniemy, jeszcze bym cię tylko bardzo prosił, zasubskrybuj ten kanał koniecznie, zostaw łapkę w górę i napisz w komentarzu, który z tych quadów najbardziej ci się podoba, tak żebym miał motywację i wiedział, że te odcinki naprawdę ci się przydają. I przechodzimy bez zbędnego przeciągania do pierwszego quada, który dzisiaj chciałbym tobie przedstawić. Jak już pewnie zauważyłeś na tym obrazku, będzie to Yamaha Blaster o pojemności dwieście centymetrów sześciennych z silnikiem dwusuwowym. Nie wiem dokładnie, jaka jest moc tego quada, choć posiadam kilka sztuk takich, natomiast mogę Ci powiedzieć, że jest to moc w zupełności wystarczająca do tego, żeby zerwać trochę przyczepności, czasami zarzucić bokiem, może polatać po torze, co też mi się zdawało, a dodatkowo spokojnie wlecisz nim w las i rozpędzi się do około dziewięćdziesięciu stu może kilometrów na godzinę. Nie zrobisz nim rozpierdzielu pod dyskoteką w szkole, nie ujarasz laka do nieprzytomności, ale na pewno będziesz się fajnie bawił, poznasz, co to jest jazda na kładzie, a dodatkowo ten silnik nie wymaga zbyt dużej obsługi. Raz na jakiś czas oczywiście trzeba robić remont, jak to w dwusuwie, natomiast nie musisz się liczyć z częstymi remontami, tak jak w bardzo wyczynowych sprzętach, a nawet jeżeli spotka cię remont, co wiadomo na polskim rynku i w Pols- wśród eksploatacji polskich kładów może się zdarzyć, to nie będzie to jakiś, jakaś kolosalna kwota. Myślę, że w dwóch tysiącach spokojnie możesz się zamknąć z kompletnym remontem, a jeżeli będziesz potrzebował całego cylindra, to również znajdziesz go na polskim Allegro, więc z dostępem części także nie ma problemu. Pojemność dwieście centymetrów sześciennych może się wydawać, że to mało, ale uwierz mi, to jest spokojnie wystarczająca moc, żebyś mógł nawet pouczyć się jazdy na tylnym kole, jeżeli dobrze wyczujesz punkt balansu. Dodatkowo zobacz, jak to lata w porównaniu do zwykłych trzysta pięćdziesiąt w czterosuwie. Myślę, że to jest porównywalna klasa, także Blaster dwieście, zwłaszcza jeżeli chodzi o polski rynek, spokojnie nadaje się do rozpoczęcia nauki jazdy. Nie będzie on ani za mały dla dużych dorosłych osób o dużych gabarytach, ani nie będzie też za duży dla dzieci, ponieważ jest to kładzik, można powiedzieć, powiedzieć w uniwersalnej klasie. Spokojnie go polecam. Ciężko oczywiście o jakieś modele z homologacją, aczkolwiek czasem, czasem się zdarzają z tym, że są to już dużo większe kwoty. Normalnego blastera na polskim rynku możesz dorwać czasami nawet za pięć tysięcy złotych, może mniej, chociaż ostatnio ceny quadów poszły w górę. Natomiast jeżeli chodzi o wersję poliftową, to musisz odłożyć sobie te pięć sześć tysięcy, żeby dostać ładnego polifta. Za egzemplarze z homologacją, czyli zarejestrowane, które mogą się formalnie poruszać po drogach, będziesz musiał wyłożyć około siedmiu, ośmiu, a nawet dziewięć tysięcy, o ile w ogóle taki egzemplarz znajdziesz. Natomiast jest to, jest to bardzo fajny, markowy kładzik Yamahy. Spokojnie sobie na nim pobawisz się w każdych warunkach i myślę, że to jest bardzo dobra propozycja na początek twojej przygody z quadami. Jeżeli będziesz chciał trochę go zmodyfikować, polecam dołożyć dystanse na tył, żeby poprawić stabilność, bo jest to kładzik małej szerokości, także będzie ci się lepiej on prowadził w poślizgu, ale pamiętaj, że jest to kładzik dwusuwowy, więc musisz przyzwyczaić się do dźwięku dwusuwa, który jest troszkę bzycząco pierdzący, ale niektórzy to lubią, także dodatkowo masz w nim dozownik oleju, ale polecałbym usunąć dozownik oleju i dolewać oleju do mieszanki, ponieważ przy dużych wzniesieniach może się zdarzyć, że kładzik nie zaciągnie oleju z tej, z tego dozownika wtedy, kiedy będzie go potrzebował, a wtedy możesz doprowadzić do zatarcia silnika. Ja u siebie w każdym zlikwidowałem dozownik oleju, dolewałem do oleju do paliwa. Owszem, jest to uciążliwe, ale na pewno warto w kładzie um, przecierpieć tą niedogodność po to, żeby mieć silnik utrzymany w dobrej kondycji i żeby nie zabrakło mu tego oleju w chwili, w której będzie najbardziej go potrzebował, kiedy będziesz leżał do góry nogami. Kolejny kładzik, który wjeżdża na naszą listę, to jest Yamaha Raptor trzysta pięćdziesiąt. Jest to troszkę nowsza konstrukcja niż Blaster dwieście, hmm, no może bym powiedział, że nawet sporo nowsza, ponieważ jest to kładzik czterosuwowy, jest e, chłodzony cieczą, także dochodzi nam tutaj trochę czynności serwisowych, natomiast jest to bardzo dobra, sprawdzona konstrukcja, silnik nie jest wysilony. Zobaczcie, w dwusetce Blastera mamy około dwadzieścia siedem koni, jak przeczytam w danych technicznych, natomiast jeżeli chodzi o Raptora, mamy tych koni trzydzieści, także pojemność jest dużo większa, moc mniejsza, dzięki temu kładzik mało pali i jest po prostu bardziej żywotny, także jeszcze rzadziej będziemy robić w nim remonty. Yamaha Raptor trzysta pięćdziesiąt dodatkowo jest wyposażona w bieg wsteczny i skrzynię sześciobiegową. sześć biegów mieliśmy też w Blasterze, ale tutaj mamy dodatkowo bieg wsteczny, czego w Blasterze nie mamy, a to jest naprawdę bardzo fajna i bardzo ważna rzecz w terenie. Jeżeli um, macie zamiar jeździć po jakichś lasach, bagnach, różnych innych miejscach, to bieg wsteczny jest naprawdę przydatny. Jeżeli się zakopiecie, to po prostu wrzucacie sobie wsteka i jak panisko wyjeżdżacie z błota. Natomiast jeżeli chodzi o kładziki bez biegu wstecznego, to oczywiście wtedy będziecie musieli zejść sobie z kłada i troszkę go popchnąć, pociągać i jakoś tam się wygrzebiecie. Osobiście polecam kłady z biegiem wstecznym, chyba że jesteście sfokusowani tylko na jeździe po torze i zamierzacie się kładem ścigać, to wtedy możecie odpuścić sobie bieg wsteczny. Dodatkowo, jeżeli chodzi o Yamaha Raptor trzysta pięćdziesiąt, jest to kładzik troszkę większy niż Blaster, także będzie tutaj wygodniej większym osobom. Dodatkowo wygląda on już jak poważny kład, jest troszkę nowszy, ale za to jest to kładzik który będzie propozycją dla widzów z większym portfelem, czyli mniej więcej dziesięć do siedemnastu tysięcy złotych. Zapłacicie tyle za różnej maści egzemplarze Raptorka za najtańszy już dziesięć tysięcy, ale jeżeli chcecie jakiś wymuskany egzemplarz dodatkowo z homologacją, czyli z możliwością poruszania się legalnego po drogach, to będziecie musieli wysupać te piętnaście siedemnaście tysięcy na zadbany egzemplarz. I bez zbędnej zwłoki przechodzimy do kolejnego egzemplarza, trzeciego już w tej naszej liście i jest nim Honda T R X dwieście pięćdziesiąt, najlepiej wersja E X, ponieważ posiada elektryczny rozrusznik. Również pamiętajcie o tym, że elektryczny rozrusznik to bardzo przydatna rzecz w kładzie, zwłaszcza jeżeli zakopiecie się i nie macie już siły wyciągać kłada, to warto po prostu sobie pyknąć rozrusznikiem i jechać dalej niż męczyć się z kopniakiem, zwłaszcza jeżeli wasz kład jest niewyregulowany, macie jakiś problem z gaźnikiem i po prostu ciężko odpala. Mówię to z doświadczenia, sam to przeżyłem na T R X czterysta pięćdziesiąt, kiedy miałem źle wyregulowany gaźnik i naprawdę to bardzo obniża przyjemność z jazdy kładem. Tutaj mamy Honda T R X dwieście pięćdziesiąt, nie jest to co prawda demon prędkości, ma siedemnaście koni, natomiast jest to bardzo, bardzo żywotny sprzęt jak każda Honda. Dałem go tutaj, ponieważ różni się nieco konstrukcją, nie jest napędzany na łańcuch napędowy, lecz jest użyty tutaj do napędu wał Kardana. Wał Kardana to jest naprawdę piękna sprawa, jest bardzo wytrzymały, jest bezobsługowy. Jedyne, o czym musicie pamiętać, to wymiana oleju w tylnym moście, natomiast możecie totalnie zapomnieć o wymianie jakiegokolwiek napędu, zębatek, łańcucha i tak dalej. To jest bardzo dobra sprawa i dodatkowo w tym kładzie posiadamy pięciobiegową skrzynię biegów z biegiem wstecznym, więc ma wszystko, czego potrzeba do nauki jazdy. Jest to quad średnich rozmiarów, podobny do Blastera i Raptora trzysta pięćdziesiąt, którego przed chwilą omawialiśmy. Serdecznie go polecam. Miałem okazję pojeździć takim quadem. Jest to naprawdę fajny sprzęt. Nie przestraszcie się podczas oględzin, jeżeli quad będzie nieco szarpał przy ruszaniu, bo wał Kardana ma to do siebie, że reakcja na gaz jest dosyć brutalna przy ruszaniu. Po prostu nie ma to takiego napięcia wstępnego łańcucha i dopiero powolnego ruszenia quada, tylko po prostu troszkę szarpie, no bo jakby nie patrzeć, ten napęd jest bardziej sztywny, natomiast jest to na pewno godna propozycja dla każdego ridera rozpoczynającego swoją podróż w świecie quadów, także polecam ten sprzęt i przechodzimy do dwóch ostatnich pozycji. Dwie ostatnie pozycje są szczególne, ponieważ jest to jeden quad dla osób malutkich, czyli generalnie dla dzieci, które chciałyby rozpocząć przygodę ze swoim quadem. Oczywiście osoba dorosła również na niego usiądzie, natomiast jest to bardzo mały i słabszy quad, który nie będzie sprawiał takiej frajdy osobie dorosłej o dużej masie. A ostatnią propozycją będzie kładzik z kolei dla wytrawnych motocyklistów, którzy w dupie mają te słabe kłady i chcieliby polatać czymś dzikim.
co da im namiastkę prawdziwego, mocnego quada. Także przechodzimy do kolejnej propozycji, jaką jest Suzuki L T osiemdziesiąt. Suzuki L T osiemdziesiąt posiada silnik dwusuwowy, niecałe siedem koni i jest to kładzik naprawdę malutki. Co prawda miałem takiego, dało radę na nim siedzieć, na nim jeździć, nawet jeździć na dwóch kółkach, natomiast, natomiast utrudnione jest skręcanie, dlatego że kolana są na tyle wysoko, że zawadzają o kierownicę. Także polecam ten kładzik do nauki dla dzieci, zwłaszcza że nie posiada skrzyni biegów, lecz jest to skrzynia bezstopniowa, czyli po prostu dajecie gaz i jedziecie. Dodatkowo w takich kładach często jest taki sposób ograniczenia mocy, gdzie mamy śrubkę, którą możemy po prostu przykręcić przepustnicę i dzięki temu kładzik jest bezpieczny dla dziecka. Jeżeli dziecko pierwszy raz w życiu siedzi na kładzie, mało rozumie, bo jest na przykład trzylatkiem, spokojnie możemy przykręcić na maksa tą śrubkę, nawet jeżeli dziecko wciśnie ten gaz na maksa, to nie wyleci nam e, przez e, bramę, tylko po prostu co najwyżej w nią delikatnie uderzy. Polecam takie kładziki i zwłaszcza takie rozwiązanie, które swoją drogą w ramach ciekawostki jest również w moim K F X-ie siedemset, gdzie moc jest dużo większa, ale dzięki temu mogę posadzić na niego piętnastoletnią siostrę i dać jej pojeździć mocnym naprawdę sprzętem, który ma mniej więcej pięćdziesiąt sześćdziesiąt koni i wiem, że nie zrobi sobie krzywdy, bo po prostu moc jest ograniczona. Także Suzuki L T osiemdziesiąt, nawet jeżeli zdarzyłby Wam się remont, a mi się zdarzył, bo kupiłem taki egzemplarz, to musiałem zapłacić mniej więcej tysiąc trzysta złotych, jak dobrze pamiętam, za kompletny remont, szlif, nowy tłok i naprawdę kładzik latał jak dziki. Nawet można było nim pozamiatać bokami przy mojej masie osiemdziesięciu kilogramów. Polecam taki, taki sprzęcik dla dziecka. Dla troszkę większych dzieci myślę, że tak spokojnie do ósmego roku życia można się przybierzeć do takiego quada. Dodatkowo Suzuki L T osiemdziesiąt jest dosyć, dosyć tani w zakupie, bo już nawet za trzy, trzy i pół tysiąca możecie czasem dorwać jakąś sztukę, natomiast trzeba się przygotować jednak z wydatkiem pięciu tysięcy na zadbany egzemplarz. I ostatnią propozycją jest tutaj Suzuki L T Z czterysta. Dla tych, którzy mieli już jakiś kontakt z motocyklami, chcieliby zaznać troszkę większej mocy, potrafią zmieniać biegi, to Suzuki L T Z czterysta jest bardzo dobrym, bardzo dobrą propozycją na początek. Oczywiście klasa czterysta to są bardzo podobne sprzęty, tak jak K F X czterysta, który jest bliźniakiem Suzuki L T Z czterysta, bądź troszkę inna Honda T R X czterysta. To są wszystko podobne moce, podobne rozwiązania konstrukcyjne, natomiast myślę, że L T Z czterysta jest takim najspokojniejszym quadem z tych wszystkich i będzie najlepszy na początek. Miałem okazję przejechać się takim quadem wyposażonym w rollgas, czyli nie taki standardowy gaz jak to w quadach za pomocą kciuka, tylko w rollgas. I powiem Wam szczerze, że jeżeli zastosowany jest w takim quadzie rollgas, to w ogóle nie czuć, że to jedzie z jakąś tam dużą mocą.
Jest to bardziej, bardziej płynne oddawanie tej mocy, aczkolwiek oczywiście polecam gaz w kciuku, dlatego że w quadach jeździmy po wertepach, to po prostu wygodniej nam jest trzymać gaz kciukiem, tak żebyśmy przez przypadek go nie dodawali, nie ujmowali w jakimś trudnym terenie. Natomiast L T Z czterysta spokojnie da radę pobawić się już na jakiejś żwirowni, w jakieś podjazdy, dodatkowo posiada bieg wsteczny, więc wygrzebiecie się z błota w razie jakbyście polecieli za daleko. Można na nim troszkę poskakać, można na nim pojeździć na torze. Jest to po prostu typowy quad klasy czterysta, który jest bardzo uniwersalny, żywotny. Jeżeli macie dobry egzemplarz, nie pije oleju, nie ma problemów z chłodzeniem, to jest to naprawdę bardzo fajny sprzęt, warto taki sprzęt trzymać, aczkolwiek musicie się śpieszyć, bo w ciągu ostatnich dwóch lat quady podrożały. Jeszcze dwa lata temu można było takiego L T Z nabyć za kwotę około dziesięć tysięcy już z homologacją, czyli zarejestrowanego, gotowego do jazdy. Natomiast aktualnie za dziesięć tysięcy ciężko znaleźć nawet w jakimś stanie agonalnym takiego L T Z. Za średni stan musicie zapłacić dwanaście trzynaście tysięcy, a jeżeli chcecie mieć lalkę, która jest zarejestrowana, można od razu nią jeździć po drogach i w terenie, no to wtedy musicie wyłożyć jakieś piętnaście, szesnaście, nawet siedemnaście tysięcy, niektórzy sobie liczą, oczywiście w zależności od rocznika, ponieważ można w dalszym ciągu kupić takiego quada prawie nowego, wtedy musicie zapłacić około trzydzieści trzydzieści pięć tysięcy złotych za takiego kładzika. Także w tej liście to już wszystko. Jeżeli chcielibyście, żebym nagrał więcej takich odcinków, chcecie takie listy, chcecie takie top pięć, top dziesięć, dajcie mi znać w komentarzach, chętnie nagram dla Was takie odcinki i proszę zostawcie subskrypcję na moim kanale, jakieś lajki, bardzo doceniam to i jest to najlepsza gratyfikacja za moją pracę. Także super, trzymajcie się, do zobaczenia i przekazuję Wam pozytywną quadową energię. Trzeba quadem zapierdalać.